Równo 40 dni trwała przerwa w rozgrywkach futsal pierwszej ligi. Laba jednak dobiegła końca i w ostatni weekend mogliśmy się emocjonować pierwszymi meczami rundy rewanżowej. Marek Siwik, zapraszam na magazyn goli pierwszej ligi futsalu, w którym zaprezentujemy bramki 12. kolejki rozgrywek. Tradycyjnie prezentację zaczynamy od grupy północnej. Tu 12. kolejka rozgrywana była na raty. W niedzielę udało się zagrać 3 z 6 spotkań. Rywalizowano m.in. w Lęborku, dokąd wybrał się Red Devils Chojnice, a także w Bojano oraz w Gnieźnie, gdzie doszło do derbów Wielkopolski. Jako pierwszy pokażemy dziś mecz ekip z dołu tabeli grupy północnej. Dragon Bojano mierzył się z Bonito Białystok. We wrześniu górą były Smoki, a tym razem Bonito zaczęło z animuszem i już w pierwszej minucie goście prowadzili 0-1 po golu Szymona Żabiuka. To na początek, bo po golach w 6. minucie Dmytro Dibrowy i w 16. minucie Damiana Danilewicza przewaga gości urosła do 3 goli.
I trzecia bramka dla drużyny.
W 17. minucie na szaloną solową akcję ofensywną zdecydował się golkiper Bonito Norbert Jędruczek, który podwyższył rezultat na 0-4.
Bramkarz Norbert Jędruszek po
Białostoczczanie szli za ciosem również w drugiej połowie. W 24. minucie obroną Dragona zakręcił Iwaldo Gomez. Podał do Mikołaja Siemieniuka, któremu pozostało umieścić piłkę w bramce.
No i mamy piątą bramkę dla...
Nieco ponad minutę później po akcji prawą stroną bramkarza miejscowych pokonał kapitalnym strzałem z dystansu Dmytro Dibrowa. Miejscowi swojego pierwszego gola w tym roku zdobyli dopiero w 34. minucie. Po zagraniu Dominika Kukowskiego do siatki z bliskiej odległości trafił Kevin Sidor. Gospodarzom udało się zdobyć jeszcze gola numer 2 w 38. minucie po akcji Mateusza Wesserlinga z Dominikiem Deptą. Gola zdobył ten pierwszy. Ale ostatnie słowo należało już do Bonito. W 39. minucie po zespołowej akcji wynik meczu ustalił Mikołaj Siemieniuk.
I koniec spotkania.
Dragon Bojano, Bonito Białystok 2-7.
Taka piłka, trzeba podziękować obydwu drużynom za walkę i czekamy na kolejne.
Sporo emocji wzbudził mecz Greenbud Gniezno Wiara Lecha Poznań. Choć zespoły z tabeli dzieli ogromna różnica, to jednak derby często rządzą się swoimi prawami. W pierwszej minucie Filip Kruczyński zagrał przed pole karne do Dawida Radomskiego i niespodziewanie na prowadzenie wyszli gospodarze. Lider tabeli Grupy Północnej początkowo nie miał łatwo. Goście wyrównali w szóstej minucie po akcji Uriela Cepedy z Martinem Solzim, ale była to jedyna skuteczna akcja przyjezdnych w pierwszej połowie. Drugie 20 minut to już inna historia. W 22 minucie Uriel Cepeda ruszył z kontrą i w sytuacji sam na sam pokonał Dawida Kasprzyka po raz drugi. Bramka Gnieźnian została odczarowana, a minutę później Cepeda najpierw zatańczył z piłką w polu karnym rywala, po czym huknął nie do obrony na 3-1. Wiara Lecha kontrolowała wynik i dominowała na boisku. W 33 minucie gola na 4-1 ustrzelił Daniel Ozuna. Kilka chwil później skuteczny atak wyprowadzili miejscowi. Piłka w zamieszaniu podbramkowym odbiła się od Marcina Gresera i wpadła do siatki przyjezdnych. Wynik meczu w 38 minucie ostatecznie ustalił Daniel Ozuna strzałem do pustej bramki, odbierając wcześniej piłkę rywalowi na swojej połowie. Greenbud Gniezno, Wiara Lecha Poznań 2-5.
Gnieźnianie dzisiaj przegrywają, nie zawiedli oni oczekiwań i zapewnili dużo.
Z mojej perspektywy mecz w obronie. Strasznie ciężko nam się dzisiaj grało. Wiadomo, zespół Wiary Lecha bardzo dobrze motorycznie przygotowany. No biegaliśmy za piłką, bardzo, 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 bardzo biegaliśmy za piłką. Co mogę powiedzieć o meczu? Małą sytuację mieliśmy, nie oszukujmy się. No to, że strzeliliśmy tą bramkę, dwie bramki, przepraszam. Mimo wszystko Wiara Lecha no miała tyle sytuacji, że mogła zdecydowanie wyżej ten mecz wygrać, także gratuluję im i myślę, że na spokojnie awansują z pierwszego miejsca do Futsal Ekstraklasy.
No, Gniezno jest tutaj też takim zespołem, który o wiele, o wiele lepiej gra u siebie niż na wyjeździe. Fajnie nam się grało, bo duża ekipa przyjechała naszych kibiców. Dziękujemy im za wsparcie. Wygrywamy oczywiście wynikiem 5-2, ale tak naprawdę tutaj było też <clears throat> momentami gorąco. Gospodarze mieli swoje sytuacje, więc doceniamy ten wynik. Tak jak powiedziałem, nie było łatwo. Chcemy wszystkie mecze do końca tej rundy wygrać, aby ten awans upragniony dla nas w końcu osiągnąć. Także dziękujemy Tak jak jeszcze raz powiedziałem kibicom, dziękujemy chłopakom z Gniezna za fajny mecz, pełen walki. Życzę im powodzenia w kolejnych kolejkach i do zobaczenia.
Emocji można było się spodziewać w meczu Teamu Lębork z Red Devils Chojnice, zespołu z realnymi szansami na walkę o awans. Mecz rozkręcał się z minuty na minutę. W końcu kibice doczekali się pierwszych goli. W 9. minucie na strzał z dystansu zdecydował się Juan Bautista. Piłkę odbił jeszcze stojący przed bramką Błażej Wenta i to na jego konto zaliczono tego gola. 5 minut później miejscowi prowadzili już 2-0. Powracający do ekipy z Lęborka po wypożyczeniu Dawid Łapigrowski wymienił podanie z Maciejem Wierzbowskim i pięknym strzałem przywitał się na nowo z lęborską publicznością. Nim pierwsza połowa dobiegła końca, część strat odrobili goście. W 17. minucie kapitalną akcję przeprowadził Pawlo Skupczenko, podał do Maksyma Jakuszyna, który zdobył gola kontaktowego. Po zmianie stron gospodarze szybko odzyskali dwubramkową przewagę. Piotr Łapigrowski genialnie zagrał do Wierzbowskiego, a ten podwyższył wynik na 3-1. Złudzeń przyjezdnych pozbawił w 32. minucie Juan Bautista. Kolumbijczyk zaczaił się, następnie przeciął podanie rywali, posyłając piłkę do pustej bramki przeciwnika. Chojnice nie poddawały się. W 36. minucie po zespołowej akcji gola numer 2 dla Diabłów zdobył Olek Krywko, ale na więcej miejscowi im nie pozwolili. Kropkę nad i postawił w 37. minucie Dawid Łapigrowski, dobijając strzał z przedłużonego rzutu karnego. Team Lębork, Red Devils Chojnice 5-2.
Był to ciężki mecz, tym bardziej, że w poprzedniej rundzie przegrali moi koledzy. I no, dobrze, że wróciłem, strzeliłem dwie bramki. Tyle. Tak, teraz będzie tam bodajże tydzień wolnego, bądź dwa. Będziemy ciężko pracować, żeby na następny mecz być dobrze przygotowanym.
Tak, cieszą 3 punkty, aczkolwiek nie byłbym sobą, gdybym był zadowolony po tym meczu. W 100% nie jestem zadowolony, bo brak skuteczności. Myślę, że wynik w tym meczu powinien być wyższy, ale cieszmy się z 3 punktów, przygotujmy się do następnego meczu i też będziemy walczyć o 3 punkty.
Oczywiście musimy mieć wysokie cele, bo gdybyśmy tych celi sobie nie stawiali, to liga by na nas się skończyła już teraz, bo raczej spadek nam nie grozi. My chcemy do końca walczyć o te baraże, a może i przy odrobinie szczęścia i gdzieś tam potknięciu innych zespołów, patrzy Wiary Lecha i Jagiellonii, może i nawet o pierwsze, ale spokojnie, najpierw walczymy w każdym meczu o 3 punkty, a co przyniesie życie, to zobaczymy.
Oczywiście chcę podziękować bardzo swojemu zespołu za tą walkę. Przyjechaliśmy w 9 zawodników, czyli 7 piłkarzy i 2 bramkarza. Niestety kolejny raz my jedziemy w osłabienie, bo tak naprawdę nie mamy dużej piłkarzy. Jest ludzie, u nas zawodniki kontuzjowani jeszcze, nie dojdą do siebie. I tak naprawdę walczymy. Tak, ja swoim zespołem bardzo zadowolony za walkę. W drugą połowę chłopaki zagrali w szóstki, nie wiadomo co z Kupczenka, jaką dostał kontuzję. Ja myślę, że choćby nie była poważna kontuzja. A tak, no co, walczymy dalej. Dobrze, co teraz jest pauza. Przygotujemy się, za chwilę wrócą nasi kontuzjowani zawodniki, mam nadzieję. I no co, i walczymy dalej. Walczymy dalej. Przede wszystkim chcę mówić, co u nas 3 zawodnika, 2 18 latek, 1 16 latek i grają jak równy z równymi i no, tylko im chwała. Chłopaki rozwijają, a ja jak trener zawsze im pomogę. Myślę, że dzisiaj była walka dwóch zespołów, Lęborku powiedzenia, a my co? A my pracujemy dalej i przygotujemy się.
Futbolo Białystok spotka się z TAF Toruń 24 stycznia, Jagiellonia i Futsal Szczecin zagrają ze sobą 22 lutego, a mecz AZS-u UW Darkom Wilanów z AZS-em UG Gdańsk odbędzie się dopiero w kwietniu. Na czele tabeli umocnił się zespół Wiary Lecha Poznań. O grze w barażach wciąż może myśleć z kolei Team Lębork. Na dole tabeli z kolei strefę spadkową opuściło Bonito, ale ma tyle samo punktów, co będący tuż za nim Dragon Bojano. Czas na grupę południową, gdzie jak się okazało nie brakowało niespodzianek. Ciekawie zapowiadał się mecz w Krakowie, gdzie AZS UEK podejmował ASG Stanley Brzeg. Emocji można było się też spodziewać w starciach Polonii Bielany Wrocławskie z GKS-em Tychy czy Supra Brokers Wrocław z Sośnicą Gliwice. A jak było? Zobaczcie sami. Zaczynamy od wspomnianego meczu w Krakowie. Wyżej stały akcje teamu z Opolszczyzny i to on w trzeciej minucie dzięki trafieniu Macieja Mazura objął prowadzenie w tym spotkaniu.
Bramkarz krakowian był bliski złapania piłki, ale ta ostatecznie wtoczyła się do bramki. Podopieczni trenera Bartłomieja Nogi podwyższyli wynik zaraz po przerwie. Uderzenie z dystansu Marcina Bobera, choć nie wyglądało na groźne, to zasłonięty golkiper AZS-u nie zdołał go wyłapać. Krakowianie szukali okazji do gola. Ryzykowali grę bez bramkarza, ale nie przyniosło to skutku. Wręcz przeciwnie, bo w 37 minucie piłkę przechwycił Damian Makowski i strzałem do pustej bramki podwyższył na 3-0 dla gości. Akademicy doczekali się gola kilkadziesiąt sekund później. Po podaniu do Pawła Hadego bramkarza Futsal Teamu pokonał Maciej Kuchta, ale przyjezdni nie pozwolili krakowianom na więcej. Wynik meczu w ostatniej minucie ustalił Kacper Kendra, przecinając podanie rywali. AZS UEK Kraków, Futsal Team Brzeg 1-4.
Jezus, ja gram trzeci sezon już w tej pierwszej lidze i zawsze tu mamy ogromne problemy, czy u siebie, czy na wyjeździe i te mecze są emocjonujące. Fajnie, bo dużo fajnego futsalu można zawsze w tych meczach zobaczyć. Cieszy to, że my zawsze tą jedną bramkę, no dzisiaj trzy, ale przeważnie te mecze kończyły się tak wygraną naszej drużyny jedną bramką. No kolejny ciężki mecz, tym bardziej wiedzieliśmy, że Kraków jest w gazie. No wygrali z ekstraklasowym zespołem, z Ruchem Chorzów tydzień temu, także spodziewaliśmy się ciężkiego meczu, taki był. No ale na szczęście mimo dużych absencji, naprawdę mamy mnóstwo kontuzji, kartek, udało się tutaj wygrać w tym. Może nie udało się, bo dzisiaj jednak byliśmy lepsi o 3 bramki.
No myślę, że mentalnie troszkę nie dojechaliśmy, bo po dwóch bardzo dobrych meczach z lepszymi drużynami wyszliśmy bardziej zmotywowani. No nic, no, zaspane pierwsze 2 minuty i dwie bramki, no i mecz się nie układa po naszej stronie. No myślę, że to jednak było bardziej wina po naszej stronie. Przez cały mecz było widać, że te strzały są takie niedopracowane. Dużo było w powietrze albo jakichś takich po prostu strzałów wyblokowanych. No więc myślę, że bardziej zasługa była gorszego przygotowania do meczu z naszej strony niż z bramkarza. Ale nie można mu ująć, bo to jest jednak bardzo dobry bramkarz, już swoje lata wybronił i trzyma poziom dalej.
Z Małopolski przenosimy się na Dolny Śląsk, gdzie w hali wrocławskiego AWF-u Supra Broker Profi Sport podejmował wyżej notowaną Sośnicę Gliwice. Choć faworytem byli goście, to miejscowi w piątej minucie objęli prowadzenie. Po zagraniu z rzutu rożnego dobrze ustawiony w polu karnym Mikołaj Połomka otworzył wynik spotkania. Sośnica, choć miała przewagę, nie potrafiła tego udokumentować golami. Tymczasem w 15 minucie po kolejnym rzucie rożnym wrocławianie za sprawą podania Połomki i bramki Filipa Kapinosa podwyższyli na 2-0.
Mimo licznych okazji kolejne minuty upływały bez goli. W końcówce Sośnica postawiła wszystko na jedną kartę. Ale grając bez bramkarza, Gliwiczanie nie tylko nie zdobyli bramki, a zamiast tego w kilkanaście sekund stracili dwie. Piłkę do pustej bramki gości pakowali kolejno Michał Trzajna, a zaraz po nim Mikołaj Połomka, ustalając wynik spotkania. Supra Brokers Profi Sport Wrocław, Sośnica Gliwice 4-0. W Rudzie Śląskiej byliśmy świadkami innego pojedynku ekip z Dolnego Śląska oraz Śląska. Tamtejsza gwiazda, która po spadku z futsal Ekstraklasy nie może się pozbierać, miała bardzo wymagającego rywala, Górnik Polkowice, który na półmetku dumnie zajmował pierwsze miejsce w grupie południowej, zaczął rok 2026 od gola. Solową akcję przeprowadził Jan Rojek i niesygnalizowanym strzałem pokonał golkipera gospodarzy, otwierając wynik meczu. Miejscowi odpowiedzieli 3 minuty później, gdy po zagraniu Mateusza Świerczyńskiego stan spotkania wyrównał Krzysztof Piskosz. W 12 minucie znów górą byli goście. Z autu zagrywał Paweł Wyżga, a Dawid Biały precyzyjnym uderzeniem dał drugiego gola Górnikowi. Co na to Gwiazda? Wyczekała dobry moment. Bramkarz gospodarzy wypatrzył wbiegającego w pole karne rywala Maksyma Kraweca, posłał w tym kierunku futsalówkę, a ukraiński gracz strącił ją głową do siatki przeciwnika. W 23 minucie Górnik po raz trzeci wyszedł na prowadzenie. Kapitalnym podaniem popisał się Dawid Biały, a pędzący prawą flanką Marcel Wolan strzałem zza linii pola karnego umieścił piłkę w bramce Gwiazdy. Gospodarze jednak się nie poddali i ponownie odpowiedzieli golem. W 27 minucie Maksym Krawiec zagrał do nadbiegającego Bartosza Siadula, a ten doprowadził do trzeciego w tym spotkaniu remisu. W ostatnich 10 minutach obie ekipy miały swoje okazje, ale tym razem to miejscowi byli górą. Wykorzystali błąd przeciwnika w ofensywie i po szybkiej akcji objęli prowadzenie, którego do końca meczu już nie oddali. Gwiazda Ruda Śląska, Górnik Polkowice 4-3. To nie koniec pojedynków drużyn z Górnego i Dolnego Śląska. W Kobierzycach Polonia Bielany Wrocławskie podejmowała bowiem GKS Futsal Tychy.
Początek był wyrównany. Obie ekipy przez kwadrans szukały okazji na pierwszego gola.
Zgranie do Jankowskiego górą.
W końcu udało się to miejscowym.
Chyba właśnie tak miało wyglądać, ale Jankowski strzela!
Filip Jankowski zwodem oszukał rywala i ładnym, precyzyjnym strzałem dał prowadzenie Polonii.
A może właśnie to miało wyglądać właśnie tak, że dla Polonii Bielany Wrocławskie i mamy bramkę!
Nim goście zdążyli się otrząsnąć, po tym ciosie stracili drugiego gola.
Co tutaj się stało? Odwróciłem wzrok.
Mateusz Mojka wykorzystał chwilę nieuwagi rywala i zdobył bramkę na 2-0.
Mateusz Mojka.
Tyszanie próbowali odwrócić losy meczu, ale byli kompletnie nieskuteczni.
Wojciechowski będzie szukał strzału, tak jest Wojciechowski!
Tymczasem w 24 minucie fantastycznie przymierzył Adam Wojciechowski i gospodarze mieli już całkiem spory zapas 3 goli.
Mamy to Polonia Bielany Wrocławskie 3, a futsal GKS Tychy się stać. Nic nie może wyrwać tego zwycięstwa Polonii, a może jednak tak?
GKS strzelecką niemoc przełamał dopiero w 39 minucie. Po zagraniu Michała Słoniny do siatki miejscowych trafił Tomasz Gąsior, ale na odrobienie strat było już za późno.
GKS Tychy z pierwszą bramką w tym spotkaniu.
Tym bardziej, że Polonia w ostatniej minucie dobiła przeciwnika golem Radosława Karaska do pustej bramki.
Turkowicz, czy jeszcze Radosław Karasek zakończy to spotkanie z bramką? Tak jest, wspaniałe podsumowanie Radosława Karaska, który zdobywa czwarte trafienie dla Polonii Bielany Wrocławskie w tym spotkaniu. Nic nie mogą liczyć goście, tylko puścili piłkę i poszli podziękować.
Polonia Bielany Wrocławskie, GKS Futsal Tychy 4-1.
Ależ widowisko tego wieczoru przytrafiło się nam.
No, fajnie się dzisiaj broniło, coś tam połapałem, fajnie też staliśmy w obronie, więc dużo, dużo sytuacji tych wyjaśnili chłopaki z obrony, więc miałem trochę roboty, ale chłopaki też dołożyli cegiełkę. Liczyłem, że będzie to pierwsze czyste konto, ale no niestety minutę przed końcem gościu tam fajnie wsadził przy słupeczku, no i trzeba będzie jeszcze poczekać, ale mam nadzieję, że uda się w tym sezonie zrealizować ten cel. No najważniejsze są 3 punkty w każdym razie i to, że umacniamy się dalej w środku tabeli i ten dół nas nie goni, a wręcz przeciwnie, my możemy pogonić jeszcze czołówkę.
Czy nie? Chyba nie. Dla mnie osobiście nie jest to, powiedzmy, jakieś zaskoczenie. Na pewno cieszy wynik, bo no, drużyna z Tych to jest bardzo mocny przeciwnik i rzeczywiście u nich przegraliśmy 8-2, natomiast był to zupełnie inny moment sezonu, ponieważ był to nasz pierwszy mecz w pierwszej lidze, do tego gdzieś tam na wyjeździe, nie w pełnym składzie i tak się potoczył, jak potoczył. Natomiast to, co całą rundę mówiłem, że uczymy się tego futsalu i jak będziemy w całym składzie, co nie udało nam się jeszcze do tej pory, to będzie dobrze. Dzisiaj też, co prawda, nie było jeszcze Miłosza Paprockiego kontuzjowanego, ale tak już mieliśmy praktycznie cały skład, który gdzieś gramy ze sobą od 3 lat i to dzisiaj no, zafunkcjonowało, że rzeczywiście postawiliśmy się no, bardziej renomowanej drużynie i wygraliśmy.
Ciężko cokolwiek powiedzieć. <clears throat> Jeżeli <clears throat> w pierwszej połowie nasza skuteczność <clears throat> Jest tak słaba, to ciężko z tak trudnego <clears throat> terenu wywieźć punkty. No. Bodajże 4 słupki, jedna poprzeczka, jedna sytuacja sam na sam. Jeżeli w takich sytuacjach nie potrafimy zdobywać goli, no to nie będziemy wygrywać meczy, także <clears throat> jestem jakby tą skutecznością bardzo rozgoryczony. No i trudno, wracamy bez punktów do Tychów. Nie taki był plan.
Na koniec tego magazynu jeszcze zawitamy do Tarnowa. Tamtejszy futsal klub podejmował bowiem Morawię Tąpawek Obice. Gospodarze próbowali, atakowali, ale to ekipa z Obic jako pierwsza zdobyła gola w tym meczu. Futsalówkę na swojej połowie przechwycił Michał Zawadzki, wymienił podanie ze swoim bratem i po chwili otworzył wynik tego spotkania. 4 minuty później akcję gości rozpoczął Szymon Pietras, podał do Michała Zawadzkiego, ten zaś wypatrzył dobrze ustawionego Dominika Pasternaka i Morawia miała na koncie drugiego gola. Michał Zawadzki był w tej części gry nieuchwytny dla Tarnowian. W 17 minucie przechwycił podanie rywali i strzałem z przerywanej linii podwyższył na 3-0. Po zmianie stron trwała niemoc strzelecka gospodarzy, a przyjezdni bawili się w najlepsze. W 31 minucie po podaniu od Pasternaka z ostrego kąta bramkarza miejscowych pokonał Łukasz Zawadzki. Ten sam zawodnik 4 minuty później ustalił wynik spotkania, lobując bramkarza rywali po podaniu przez całe boisko od Michała Łabęckiego. FC Tarnów, Morawia Tąpawek Obice 0-5.
Jeśli chodzi o mecz, to wyszliśmy pressingiem, widać było, że cała drużyna jest zaangażowana, natomiast no, troszkę już zeszło powietrze po straconej pierwszej bramce, troszkę spuściliśmy głowy i już tak nie walczyliśmy jak na początku. Brakowało pojedynków 1 na 1, no to jest futsal, to dużo pojedynków na jeden na jeden, nikt nikogo nie okrzyczy, że próbował. Brakowało trochę tej odwagi i brakowało strzałów na bramkę, bo po pierwszej połowie oddaliśmy tylko 5 strzałów bodajże. No i Obice grają tym samym składem już z około 5 lat. Widać było zgranie, widać było taktykę, to zaangażowanie, wyszkolenie techniczne, byli wybiegani, więc naprawdę bardzo ciężka drużyna grania. My mieliśmy również swoje sytuacje, natomiast no ta skuteczność. Niestety ani jednej bramki się nie udało, natomiast już na następne spotkanie wiemy, co poprawić i na pewno będzie lepiej.
W pierwszej w nowym roku kolejce w grupie południowej niespodzianka goniła niespodziankę. Aż 4 z 5 ekip wzięły skuteczny rewanż za porażkę na inaugurację sezonu. Największym zaskoczeniem jest porażka lidera tabeli Górnika Polkowice, ale punkty zgubił też trzeci w tabeli Futsal Tychy.
Mimo takich rezultatów liderzy zachowali swoje pozycje. Do Górnika zbliżył się ASG Stanley Brzeg. Awans o dwie pozycje zanotowała z kolei Polonia Bielany Wrocławskie. Mecze 13. kolejki odbędą się 31 stycznia oraz 1 lutego, a my już teraz zapraszamy na kolejny odcinek naszego magazynu. Do zobaczenia!